Pam, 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 pam. Witajcie wojownicy, to jest SudetiZ i witajcie na kanale Clash of Clans po polsku. Przychodzę dzisiaj do Was z takim materiałem dotyczącym eventu, który wyszedł dzisiaj. Polega on na zdobywaniu srebrnych spikeballi. Zdobywa się je w ten sposób, że niszczy się budynki podczas zwykłych ataków multiplayer. Są to losowe budynki i z tego co pamiętam dostaje się jeszcze dodatkowy bonus tych właśnie srebrnych piłek za zniszczenie e, ratusza przeciwnika. Ym, później te szare piłki wypełniają nam event bar, tak jak w poprzednich eventach. I zdobywamy między innymi właśnie złote buty, które są później do tradera w sklepie do wydania. Ale i jest training boost, są shiny ore, jest też eventowa jednostka, którą zaraz omówię. Jest znowu training boost, eventowy spell, który zaraz też omówimy. I tak to lecimy, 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 lecimy. No i chciałbym powiedzieć, że jeżeli chodzi o nagrody, o, to free to play gracze dostaną dekoracje, trzydzieści boosta, trzy tysiące bucików, pięć tysięcy shiny ore i cztery tysiące glory ore. Do tego są w stanie odblokować Giant Towera jednostkę i nowe zaklęcie je-, żółtej kartki. No dla tych, co kupują Event Passa, to jest dodatkowe pięć tysięcy złotych butów, sześćset Glory Ore i osiemdziesiąt Star Ore. Teraz tak. Co w traderze, co warto kupywać? No jak dla mnie piłka zawsze, zawsze epicki ekwipunek ponad wszystko, chyba że jesteś graczem, który płaci za Event Pass, to wtedy sobie możesz też pozwolić na skina. Ale ja na przykład zawsze wybieram funkcjonalno-, funkcjonalności ponad, ponad dekorację. Czy będę piłki używał, czy nie, się jeszcze okaże, bo może być tak, że może się okazać lepsza od rękawicy, ale to wszystko wyjdzie w praniu. No co ta piłka robi? No tutaj nie jest wprawdzie na maksymalnym poziomie, ale jej obrażenia na maksymalnym poziomie to będą około trzech tysięcy pięciuset. Ym, od-, będzie się odbijała do dziewięciu razy od budynków. E, będzie pasywnymi zdolnościami jest zwiększenie, y, D P S-u i zwiększenie, y, życia. Bardzo przyjemna rzecz. Ale teraz przejdźmy może do eventowej jednostki. Jak je używać, z czym się to je. Z tego co widzicie, to Giant Tower, jego abilitka na początku polega właśnie na rzucaniu piłki, która się odbija trzy razy, coś jak u bowlera, tylko niszczy przy tym mury i zadaje tysiąc sześćset pięćdziesiąt obrażeń, co nie jest mało. Będzie zajmowała piętnaście miejsca, prędkość ruszania szesnaście, życia trzy trzy sześćset, a tak to obrażenia dwieście. Bardzo spoko jednostka. Jestem ciekaw, z czym ludzie wyjdą teraz, yy, jeżeli chodzi o użycie tych dwóch nowych eventowych jednostek, bo jeszcze jest barbarzyńca.
I cieka- ciekawszym w sumie od tego Gianta jest dla mnie żółta kartka, która może wyłączyć albo budynek obronny, albo bohatera na czas dwóch sekund, y, dwóch minut z walki. Jeżeli to nie jest podany jakiś błędny czas, bo coś tu się chyba źle wyświetla. Chyba nie dwóch minut. Chyba dużo krócej. I w momencie, jak jest ta jednostka wyłączona, czy ten, to działa coś jak taki mini overgrowth spell, ten nowy, że po prostu jednostki ją ignorują. I ta jednostka też jakby jest zamrożona, więc na przykład przyda się to przy lotniczych atakach, gdzie można wyłączyć sobie dmuchawę na chwilę, wpuścić tego blimpa gdzieś w środek bazy bez problemu, czy wyłączyć bohatera, żeby jednostki nie skręciły i zajęły się budynkami obronnymi. No naprawdę jest wiele, wiele, wiele możliwości na użycie tego. Fajnie ten spell wygląda. Fajny klimat piłki nożnej ostatnio dodali. No i co? I tak naprawdę może, moglibyśmy jeszcze omówić tego barbarzyńcę na szybko. Eventowego, który też jest całkiem przyjemny. Też ma abilitkę fajną. Na początku walki targetuje najbliższy do siebie defensywny budynek i robi wo-, strzela wolnego po prostu za trzy tysiące sto pięćdziesiąt trzy obrażeń, co jest naprawdę dużo, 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 bo to jest dosłownie niewiele mniej od y, ognistej kuli dla dziadka na ostatnim poziomie. Tylko co warto wspomnieć, zasięg tej zdolności to jest tylko jedenaście kratek. Yy, zdolność dziadka, ta ognista kula nie ma ograniczenia zasięgu, można przelecieć przez całą mapę. No, ograniczenia zasięgu są. Więc żeby brać to pod uwagę, jak się coś próbuje ściągnąć tą piłką poprzez mury, poprzez, yy, czy nawet, nie wiem, eagle na przykład można się, się ściągnąć, jeżeli gdzieś gdzieś u brzegu bazy, wystarczy dwóch takich rzucić tak naprawdę i jest po eagle. Więc to było na tyle ze wszystkich eventowych jednostek. Dużo osób zgłosiło swoje jakby skargi, że co będzie, jeżeli boty robiły nam wyniki najlepsze, jakieś cheaty i tak dalej. Supercell się wypowiedział, powiedział, że y, regularnie sprawdza graczy i będzie osoby, które uważa za to, że oszukują albo używają jakiegoś rodzaju botów przy tych challenge'ach, po prostu będzie ich wykluczał, ym, że tak powiem, z listy najlepszych, żeby po prostu nie dać gemów komuś, kto po prostu oszukiwał. I to się tyczy wszystkich dni challenge'y. I teraz na sam koniec chciałbym Wam jeszcze tutaj przedstawić materiał tego pierwszego dnia challenge'owego z perspektywy gracza, który wykonał atak w dwie minuty dwadzieścia dwie sekundy. Więc obejrzyjcie sobie atak.
Jak widać, jednostki są bardzo szybko wypuszczane i praktycznie można by powiedzieć, że nie jak człowiek wypuścił te jednostki. Bardzo szybki atak, bardzo sprawny. Ja bym nie podołał tak szybko. No i co? I to by było na tyle. Dzięki, że wpadliście. Mam nadzieję, że, że content się podoba. Zostawcie łapkę w górę, subika. Byłbym bardzo wdzięczny. Dużo nam to da przy rozwoju kanału. No i co? Widzimy się wkrótce z kolejnymi filmami z wyzwań i nie tylko. Dużo w planach. Nie będę nic na razie wam spoilerował, ale uwierzcie, przyszły content wam się spodoba. Do zobaczenia. Hej!